Łucznicy w gotowości.
Już nas tu nie ma.
Tak jest, szef.
Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
My są pałkarze. Czego ci trzeba?
Wracamy do domu.
Potrzeba nam nowych rekrutów, ser. Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
Tak jest, szef. Potrzebujesz trochę prawdziwej siły?
Potrzeba złota.
Tak jest, szefie. Czego? Tak jest, szefie. Tak. My są pałkarze.
Wiadomość od wieprza.
Wieprz jest dziś jakiś nieswój. Wieprz może wpaść w kłopoty.
Ruchy, ruchy!
Jesteśmy atakowani.
Czego? Tak jest, szefie. Tak. Nawet się nie zorientują, że już są sztywni.
Już są.
Nadchodzimy. My są pałkarze. Czego ci trzeba? Potrzebujesz trochę prawdziwej siły?
Czego?
Ruszać! Tak jest, szef. Tak. Przecież oni są tchórzem potrzebni.
Chłopaki rozdepczeni.
My są pałkarzem. Czego ci trzeba? Nawet się nie zorientują, że już są sztywni. Ruchy, ruchy! Potrzebujesz trochę prawdziwej siły.
Ruchy!
Czego? Tak jest, szefie.
Wiadomość od wieprza.
Nie, świnka nie umrze. Nie, nie, nie. Nie, nie, nie.
Zwycięstwo!